Trochę będzie niezręczne to wideo, bo trzymam w ręku telefon, ale chcę Wam powiedzieć, bardzo dobry, organiczny stek. Taki stek jest zdrowy, z takiej krowy. Trader Joe ma bardzo dobre ceny. Organic grass fed Angus beef, ribeye steak, ok? No antibiotics ever, czyli żadnych antybiotyków. No added hormones, czyli żadnych hormonów. I grass finished. Nie tylko to, że grass fed, ale grass finished, wykończone trawą, czyli przez całe życie ta krowa jadła trawę od urodzenia do końca. Tutaj akurat mam patelnię, na której robiłam cukinię. Wszystko jedno, ale możecie użyć. Zrobiłam cukinię, ok, bardzo fajną. I oczywiście wykorzystuję tą patelnię, ale chcę Wam powiedzieć, że jeżeli macie z dobrej świnki, która jadła cały czas fajne rzeczy, tłuszczyk, ok, zostawiony z bekonu na przykład, który ja mam, możecie go wykorzystać, tylko pamiętajcie, musicie wiedzieć, że ta świnka nie jadła żadnej kukurydzy, ok, ani żadnych świństw, tylko to jest wspaniały tłuszczyk, bardzo, bardzo dobry, jeżeli chodzi o smażenie mięsa. Możecie albo na przykład na maśle klarownym, więc można, przypuśćmy, dodać troszeczkę tego, prawda, tutaj, bo ja mam tutaj masło klarowne po cukinii, troszeczkę po prostu dodajemy. I teraz, kiedy ten stek będzie dobry? Ten stek będzie dobry wtedy, kiedy on będzie dobry, znaczy on wie, kiedy być dobry. Ja go trochę potrząsnę, ale jeżeli on się nie przesuwa tak bardzo fajnie, to znaczy, że jeszcze nie jest gotowy. I możemy go troszeczkę na patelni tutaj. On jest na high, czyli na wysokim ogniu, prawda? Zobaczymy od spodu. Dobra, on ma trochę swojego tłuszczu, także ja bardzo mało tłuszczu tutaj daję w ogóle. No fajnie, może być, ok? Jeżeli odchodzi, taki jest zarumieniony, może być. Teraz na drugiej stronie. I teraz dopiero ja będę go troszeczkę solić. Mam sól sea salt, która jest dość dobra z Trader Joe. Nie ma metali ciężkich, więc trochę go posolę z tej strony. Można dodać tłuszcz, prawda? To zależy już od waszego upodobania. I teraz troszeczkę go mocno, widzicie, on się nie przesuwa na razie, ale on za chwilę się będzie przesuwał, także go nie ruszać trzeba, ok? Nie ruszać. To się dotyczy wszystkich steków. Jeżeli fajnie odchodzi i teraz od Was zależy, ja trochę zmniejszę z high teraz na trójkę, ok, żeby on doszedł, że tak powiem, na boczku. I teraz od Was zależy, czy chcecie mieć krwisty, czy chcecie mieć bardziej wypieczony, prawda? Najlepiej jest oczywiście w środku, żeby był różowy.
Może zaraz Wam pokażę, w jaki sposób to wygląda, jak wyjmę go z patelni i przekroję na pół, ok? Bo ja robię tak, jak ja chcę, żeby wyglądał. O, okay. To jest już, ja już gaszę, koniec. Dosłownie ile trwa taki stek? Taki stek trwa 5 minut najwyżej. Ale pamiętajcie, organiczny, grass fed, Angus nie musi być, ale musi być grass fed, musi być organic, ok, z tą seal organic, US inspected, inspekcja, no antibiotics musi być napisane, no hormones musi być napisane i grass finished. Grass finished jest bardzo ważne, czyli jest całe życie jadła krowa trawę, czy jest wykończony po prostu trawą, czy tak powiem wykończony. I już w tej chwili go będę przekrawać. Moment. W tym momencie przekroiłam, przepraszam, musiałam położyć telefon, bo w ręku trzymam telefon nagrywając, więc jest trochę niezręcznie i wygląda w ten sposób, więc to jest mój idealny. Nie wiem, jak twój jest, tak powinien wyglądać według wszystkich, ok, ale jak chcesz bardziej wypieczony, proszę, jak chcesz bardziej krwisty, proszę. To nie jest krwisty taki, że żadna krew nie leci, żaden czerwony sok nie leci, po prostu jest różowy i wygląda tak. I to jest mój, dla mnie najlepiej upieczony stek, który jest ribeye, ok? I on jest bardzo zdrowy, on zawiera bardzo dobry tłuszcz, który dla Ciebie właściwie ma omega 3, a nie omega 6. Także ten tłuszcz jest przydatny i smakuje z tym mięsem wspaniale.